Cześć, to znowu ja. Dzisiaj pomówimy sobie troszeczkę o czasowniku. Czasownik odpowiada na pytanie, co robi, co się z nim dzieje, nazywa czynności bądź stany. Zasadniczo występuje w dwóch formach, osobowej bądź nieosobowej. Jeżeli chodzi o formę osobową, to z łatwością możemy określić rodzaj, czas, liczbę, osobę, stronę, aspekt. Natomiast jeżeli chodzi o formy nieosobowe, to mamy do czynienia z bezokolicznikiem, czyli formą zakończoną na cy bądź ci, z formami bezosobowymi zakończonymi na no i to oraz z imiesłowami przymiotnikowymi i przysłówkowymi, o których nieco później. Tę odmienną część mowy, jaką jest czasownik, możemy omówić sobie na przykładzie czasownika pomyliłam się. Mamy tutaj do czynienia z pierwszą osobą liczby pojedynczej, bo to ja się pomyliłam, czasu przeszłego, bo czynność już nastąpiła, aspektu dokonanego, właśnie dlatego, że czynność już nastąpiła i teraz tylko możemy ponosić jej konsekwencje, trybu oznajmującego i strony zwrotnej, ponieważ mamy zaimek zwrotny się. Czasowniki mogą występować z zaimkami, jednak u rodzimych użytkowników języka jest to raczej rzadko spotykane, dlatego że zaimki są dobre wtedy, gdy chcemy podkreślić wykonawcę czynności, bądź nie znamy dobrze języka w przypadku cudzoziemców, którzy właśnie pomagają sobie i do każdego czasownika dodają zaimek. Na przykład ja czytałem, ty czytałeś, on czytał. Wtedy jest im łatwiej ten czasownik odmienić, żeby nie było kali jeść, kali spać. Wspomniałam już o aspekcie dokonanym. Oczywiście czasownik może mieć także aspekt niedokonany. Aspekt niedokonany opisuje czynności, które właśnie trwają. Na przykład mówię, śpiewam, tańczę. Robię to w tej chwili, czynność się jeszcze nie dokonała, jak sama nazwa wskazuje. Rodzaj czasownika można określić tylko w czasie przyszłym złożonym, w czasie przeszłym oraz trybie przypuszczającym. W czasie teraźniejszym i czasie przyszłym prostym nie można określić rodzaju, dlatego że na przykład w przypadku czasowników piszę czy napiszę, robię czy zrobię. Wiadomo, że zrobię to ja, ale nie wiadomo, jakiej jestem płci. Forma czasownika nas o tym nie informuje. Warto jeszcze wspomnieć, że czasownik w zdaniu pełni najczęściej funkcję orzeczenia. Na koniec krótkie podsumowanie. Pamiętajcie, że czasownik odmienia się przez osoby, rodzaje, liczby, czasy, tryby, strony i aspekty.
Występuje w formach osobowych bądź nieosobowych. Do tych form bezosobowych należy zaliczyć bezokolicznik, imiesłowy przymiotnikowy i przysłówkowy oraz formy bezosobowe zakończone na no lub to. Czasownik odmienia się tylko w formie osobowej. O tym, przez co się odmienia, właśnie przed chwilką wspomniałam. Pamiętajcie także, że w zdaniu pełni funkcję orzeczenia. Cześć, na razie, do zobaczenia w następnym filmiku.